Zobaczcie, jaką dziwną antenę siatkową zdemontowałem od klientki. Pierwszy raz taką widzę w ogóle na oczy antenę siatkową. Bo anteny siatkowe tych wymiarów zawsze mają raz, dwa, trzy, cztery dipole połączone symfazowo typu X. A ta antena ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć dipoli typu X i te dwa dipole są praktycznie obok siebie, w ogóle bez odstępu, prawie że się stykają. Powiem wam szczerze, pierwszy raz takie dziwadło siatkowe widzę. Powiem wam szczerze jeszcze, że tego u klientki, jak tą antenę demontowałem, nie zauważyłem tych dziwnych dipoli. Dopiero teraz, jak ją przywiozłem do siebie, to je <laughs> zauważyłem, że coś mi tutaj nie gra, te dwa dipole. One są praktycznie obok siebie. Jeżeli ktoś wie, co to jest za dziwna antena siatkowa, jaka to jest w ogóle firma i z jakiego powodu producent zastosował dwa dipole aż tak blisko siebie, to niech mi napisze, ponieważ pierwszy raz taką dziwną antenę widzę, ponieważ wszystkie anteny siatkowe, które są tych wymiarów, mają 4 dipole. Są anteny siatkowe, które mają więcej dipoli połączonych symfazowo, ale wtedy te anteny siatkowe są dłuższe. One są dłuższe i odstępy pomiędzy tymi dipolami są normalne. A ta antena jest normalnych wymiarów, tylko że dwa dipole są wciśnięte bez żadnego odstępu od siebie. Nie wiem, dlaczego producent zastosował takie rozwiązanie i co to zmienia w stosunku do normalnej anteny siatkowej. Nie mam pojęcia, ponieważ takiej anteny nigdy w życiu nie widziałem na oczy. Także taka ciekawostka, możecie sobie zobaczyć, jaką dziwną antenę znalazłem siatkową. Ja ją wziąłem do siebie, wyrzucę ją na złom, bo ona się już nie nadaje, to poldzewiałe, nie będę nikomu tego zakładał. Ta antena może mieć z 25 lat, myślę. No i taka ciekawostka. Ale pomimo tych 25 lat, tutaj te plastiki nie są w złym stanie. Dyrektory te nie poodpadały, nic tu nie jest skruszałe. Więc może by ona jeszcze gdzieś działała, ale wiadomo, nie będę u nikogo zakładał takich poldzewiałych złomów. No i jeszcze taka ciekawostka, że siatka w tej antenie w wielu miejscach jest łączona takimi zaprasowanymi łącznikami. Też nie mam pojęcia, dlaczego producent nie zastosował jednolitej siatki, tylko połączył ją w wielu miejscach takimi tutaj o zaprasowanymi tymi. Przedziwna antena siatkowa, jeżeli ktoś mi napisze, co to za firma i dlaczego takie dziwne rozwiązanie producent zastosował, to będę wdzięczny. Pierwszy raz taką antenę siatkową widzę.